Apple od lat walczy, aby w App Store nie pojawił się żaden emulator innych konsol. Wielu śmiałków próbowało coś temu zaradzić i nawet próbowali ukryć aplikacje do konsolki w aplikacjach do robienia zdjęć. Oczywiście wszystko na marne, bo takie rozwiązania były od razu eliminowane. Dzisiaj przygotowałem krótki poradnik dla wszystkich posiadaczy iUrządzeń, którzy chcieliby doświadczyć Game Boyowych gier na swoim iPhone'ie lub iPadzie. Można to wykonać bez żadnej modyfikacji oprogramowania, a co za tym idzie, bez żadnego ryzyka. Pierwszą rzecz, którą musimy zrobić, to wejść do ustawień i zmienić datę urządzenia na jakąkolwiek sprzed 16 lipca. Następnie wchodzimy na stronę podaną w opisie i z listy wybieramy pozycję Game Boy Advance for iOS. Przeglądarka zapyta nas, czy jesteśmy gotowi zainstalować program, po czym na naszym ekranie pojawi się nowa ikona. Teraz ważny krok. Musimy uruchomić aplikację, poczekać, aż się załaduje, a następnie wrócić do ustawień i przywrócić normalną datę. I to wszystko. Teraz jedynie pozostaje nam ściągnąć interesujące nas gry ze strony, którą również znajdziecie pod tym filmem. Gdy znajdziemy interesujący nas tytuł, klikamy Download, a następnie wybieramy, aby otworzyć za pomocą ściągniętego przed chwilą emulatora. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Zapraszam na mój kanał oraz na moją stronę www.bionicl333.pl. Do zobaczenia w kolejnych filmach.